Cześć dziewczyny! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym opowiem Wam o koloryzacji włosów za pomocą henny. Postanowiłam wypróbować ten sposób koloryzacji, aby porównać go właśnie z tymi chemicznymi farbami, które do tej pory stosowałam, które zakupowałam po prostu w drogerii i nakładałam sobie na włosy. Tutaj chciałabym Wam na sam początek pokazać, jak moje włosy wyglądają przed koloryzacją. Oczywiście później będzie druga część filmu prezentująca już efekt końcowy. Będą również zdjęcia przed i po, abyście miały pełny ogląd. Ja zdecydowałam się na hennę Lush. Dlaczego? Zainspirowała mnie do tego Alina z kanału Brunettes Hearts. Ona na swoim kanale zamieściła film o odczuciach właśnie po farbowaniu włosów tą henną. Podała link do aukcji. Ja zdecydowałam się właśnie na zakup tej konkretnej henny, która prezentuje, która przychodzi do Was w takim opakowaniu. Ja zdecydowałam się na kolor Marron i zgodnie z opisem jest to kasztan z czerwonym poblaskiem. Tak jest napisane na aukcji. Henna jest w stu procentach naturalna, więc tutaj możemy być pewne praktycznie, że nic się z naszymi włosami nie stanie, a wbrew, a wręcz one się odżywią poprzez właśnie tą koloryzację. Ja zdecydowałam się właśnie na ten kolor, kolor Marron i prezentuje się on właśnie w ten sposób. Kupujemy go w kostkach, kupujemy tą hennę w kostkach właśnie w takiej formie. Ja zakupiłam dwie kostki, ponieważ moje włosy są dosyć długie i dosyć sporo ich jest, więc tak prezentuje się kostka. Taka kosteczka kosztuje piętnaście złotych, do tego dochodzi koszt przesyłki. Jest to dosyć spora kostka o takim zabarwieniu, jak widzicie, zielonym, aż się boję tego nałożyć na włosy, ale cóż, raz kosi śmierć, zobaczymy, co wyjdzie. Na stronie podam Wam pod filmem link do właśnie tej aukcji, na której jest opisane również, jak używać właśnie tej henny. Ja zgodnie z opisem właśnie e, będę ją dzisiaj aplikować sobie na włosy. W dalszej części filmu postaram Wam się przedstawić sposób przygotowania tej henny. Pominę sam fakt nakładania jej na włosy, bo osobiście sama nie potrafię tego robić i będzie to robić mój mąż. I po prostu zaprezentuję Wam później, jak ona wygląda po nałożeniu na włosach. Powiem Wam, czy wystarczyło, wystarczyło jej na moje, na moje włosy, czy Jaka, jakie były odczucia właśnie podczas jej aplikacji. Producent zaleca trzymać ją cztery godziny na włosach. Ja być może potrzymam ją dłużej. Zobaczymy, jak, jak to wyjdzie, czy zmyję ją jeszcze dzisiaj, ponieważ jest jeszcze stosunkowo wczesna godzina, więc możliwe, że potrzymam ją ze cztery pięć godzin. I po prostu później pokażę Wam efekt końcowy. Teraz szybciutko przedstawię Wam to, jak moje włosy wyglądają przed farbowaniem. One są, do, są świeże, ponieważ wczoraj je myłam. Jak możecie zauważyć, mam dosyć spory odrost, który jest w kolorze takim ciemnoszarym, popielatym. Tutaj już tak naprawdę zaczynają się włosy z kolorem, który jest dosyć mocno już wypłukany. Nie farbowałam włosów dosyć długo właśnie z myślą o tym, żeby ten kolor jak maksymalnie wypłukać, aby mógł on, aby te moje włosy mogły przyjąć jak najwięcej tej henny, tego koloru, więc mam nadzieję, że kolor, który otrzymamy po zaaplikowaniu tej henny, będzie równomierny i jednolity. I tak naprawdę wiele osób mówi, że nie powinno się stosować henny na wcześniej farbowane włosy. Ja postanowiłam zaryzykować, ponieważ tak jak już wcześniej Wam powiedziałam, ten mój kolor jest dosyć mocno już wypłukany, więc liczę na to, że moje włosy zechcą przyjąć te dobroczynne składniki henny i uzyskam w efekcie jednolity kolor. Zobaczycie to w dalszej części filmu. I tak naprawdę to by było tyle, jeśli chodzi o wstęp. Teraz przejdziemy do przygotowania henny, potem pokażę Wam się, jak wyglądam, kiedy mam ją na głowie i później po tym, kiedy ją zmyję, więc jeśli jesteście zainteresowani dalszym rozwojem sytuacji, jeśli chodzi o koloryzację henną Lush, to zapraszam serdecznie do oglądania dalszej części filmu.
Witam Was w drugiej części filmu. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób przygotowuję swoją hennę. Tutaj już mam przygotowane stanowisko i tak naprawdę część henny już starłam na tarce, można ją pokroić drobno nożem, bądź właśnie użyć do tego tarki. Ja ścierałam ją na tych drobnych oczkach. Oczywiście obowiązkowo rękawiczki, bo jak możecie zauważyć, moje palce są tak naprawdę zielone. I teraz została mi druga kostka do starcia. Pierwszej wyszło tyle, jest jej dosyć sporo, więc jest nadzieja, że wystarczy. Tutaj, jak możecie zauważyć, zaparzyłam sobie kawę, którą będę, którą będę łączyć tak naprawdę z proszkiem, który mi zostanie. No i tak naprawdę nie pozostaje mi teraz nic innego, jak tylko zetrzeć tą kostkę henny. I tutaj mam jeszcze przygotowany garnek z kąpielą wodną.
I właśnie za chwileczkę przesypię hennę do tego garnka. Będę dolewać stopniowo wodę, aby uzyskać odpowiednią konsystencję. Poczekam, aż ostygnie. W międzyczasie umyję i lekko podsuszę włosy i będę hennę aplikować na e, włosy. A więc tak, starłam już dwie kostki mojej henny. Jest dosyć sporo tego proszku i myślę, że to najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o rozdrobnienie tych kostek, które są naprawdę bardzo twarde, więc myślę, że warto tutaj użyć tarki, będzie Wam zdecydowanie łatwiej. I teraz ten proszek wsypuję do mojej kąpieli wodnej i będę rozrabiać, aby uzyskać papkę. Możecie użyć kawy, ewentualnie możecie użyć też wody. Kawa podobno e, pogłębia kolor, więc ja zdecydowałam się właśnie na kawę. Tu mam kawę rozpuszczalną z, robioną z dwóch takich dosyć czubatych łyżek e, i zrobiłam taką dosyć mocną tą kawę i teraz będę e, łączyć ją razem z tym proszkiem do uzyskania odpowiedniej konsystencji. Jak widzicie, przez to, że starłam swoją hennę na tarce, rozmieszanie jej było zdecydowanie łatwiejsze. Kąpiel wodna ma tak naprawdę pomóc w rozpuszczeniu się tych większych kawałków henny, więc dlatego jest potrzebny nam tutaj garnek z kąpielą wodną. I jak możecie zauważyć, tak się prezentuje moja e, henna. Zużyłam tak naprawdę trzy czwarte szklanki kawy, więc e, prezentuje się to następująco. Kolor jest, jak widzicie, taki dosyć zielonkawy i wygląda to tak naprawdę jak błotko, lecz mam nadzieję, że wzmocni to moje włosy i nada im e, fajny kolor, więc teraz nie pozostaje mi nic innego, jak przejść do jej aplikacji.
Witam Was, moi drodzy, w ostatniej części filmu dotyczącego koloryzacji włosów henną Lush. Tak się prezentuje efekt końcowy i to nie jest efekt tuż po koloryzacji, ponieważ minęły już trzy tygodnie od momentu, kiedy dokonałam tego zabiegu na włosach i kolor, jak i kondycja włosów nadal jest świetna. Jestem niezwykle zadowolona z tego typu koloryzacji. To, jak henna odżywiła moje włosy, to jest po prostu kosmos. Kolor jest wyrównany, jak możecie sobie porównać na wcześniejszym wideo. Miałam tutaj bardzo duży taki odrost w kolorze takim szarym. Teraz wszystko jest jednolite. Kolor jest właśnie taki kasztanowy z takim czerwonym poblaskiem, który jest najbardziej widoczny właśnie, kiedy świeci słońce i naprawdę ten kolor jest cudowny. Myślę, że jeszcze, jeszcze się zdecyduję na taki, taką rudość, która, którą właśnie firma Lush ma w swoim asortymencie jeszcze, jeśli chodzi o henny, więc myślę, że jeszcze przynajmniej jeden raz skuszę się na tą koloryzację i powiem Wam, że mimo tego, że zabawy z tym jest co niemiara, ponieważ przygotowanie tej henny, nałożenie jej to naprawdę bardzo brudna sprawa. Najlepiej zrobić to po południu i iść po prostu z tą henną spać na dziesięć godzin. Ja się, prawdę mówiąc, bałam trochę e, trzymać tą hennę dziesięć godzin, dlatego stwierdziłam, że siedem i pół godziny wystarczy w zupełności, ale następnym razem bez problemu e, dziesięć godzin ją sobie potrzymam, ponieważ nic się z tymi moimi włosami złego nie stało, wręcz przeciwnie, zyskały bardzo na takiej elastyczności moje loki. Teraz właśnie mam włosy świeżo po umyciu, one same sobie wyschły, one tak wyglądają po umyciu. Loki są bardziej elastyczne, te włosy są miękkie w dotyku, świetnie się układają i po prostu naprawdę pierwszy raz zastosowałam hennę i jestem niezwykle zadowolona z efektu i po raz kolejny na pewno się skuszę na tego typu koloryzację. I tak jak wcześniej mówiłam, tak wygląda kolor po trzech tygodniach. Światło mam takie, a nie inne, więc musicie mi wybaczyć. O, możecie to teraz zauważyć. Wcześniej miałam tutaj bardzo taki szary odrost, teraz wszystko jest wyrównane. Mimo tego, że na końcach miałam jeszcze farbę taką, wiecie, drogeryjną, to y, kolor również na końcach jest bardzo równy i
Cóż tu więcej chcieć, jestem niezwykle zadowolona. Jeśli się kiedyś zastanawialiście nad tym, czy dokonać takiej koloryzacji henną, to serdecznie Wam polecam. Ja osobiście tą hennę Lush, ponieważ innych nie próbowałam, więc tutaj musicie same ocenić, czy zamówicie tą z Lusha, czy zastosujecie taką w drogerii, którą można zakupić, bądź w sklepie zielarskim i tym podobnych sklepach. I myślę, że to tyle, jeśli chodzi o tą część filmiku. Mam nadzieję, że ogólnie całość filmu przypadła Wam do gustu. Oczywiście będzie jeszcze porównanie foto, abyście mieli ogólnie ogląd, jak wyglądały moje włosy przed i po. I jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je oczywiście na dole pod filmem, postaram się Wam na nie odpowiedzieć. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Pa, pa!